Ale zło nie śpi i nadchodzi wielkimi krokami.
Patrzcie, czego dokonałem. Syndykat nadchodzi.
Teraz czas na małe wyjaśnienie, co właściwie się wydarzyło.
Na świecie są drapieżnicy i ofiary. Nic mniej, nic więcej. Dwayne i Ushia, bracia bliźniacy oraz Raxon, najstarszy brat, postanowili zostać drapieżnikami i podążać za marzeniami, które przyćmiewane były na bieżąco przez codzienną przestępczość towarzyszącą w każdym momencie ich dzieciństwa i dorastania. Źle jest zaczynać wojnę, nie pragnąc jej wygrać. Wygrywaniem było przeżycie kolejnego dnia w otoczeniu drapieżników, przestępców, gangsterów i mafiozów. Mimo dzielących się charakterów naszych bohaterów oraz ich wyobrażeniem celu, droga pozostawała do niego ta sama. W końcu zostali gangsterami, a przygoda Oshii została opisana w pierwszym sezonie życia gangstera. Przy pierwszych sukcesach, takich jak przejęcie gangu Families, Dwayne oraz Rax usunęli się z pierwszego planu podczas trwania walki o zajęcie szczytu łańcucha pokarmowego wiecznie głodnych drapieżników gangsterskiego świata. Tylko ci, którzy ryzykują, mogą przekonać się, jak daleko można się posunąć. Oshia się dowiedział i zapłacił za to życiem. A przynajmniej wszystkim się tak wydawało. Musiał umrzeć w oczach innych, aby narodziła się nowa siła. Z małego, ulicznego rzezimieszka do władcy życia i śmierci. Jednak opór dalej stawiało miasto Los Santos. Ten pierwotny teren, gdzie wszystko się narodziło, został też miejscem śmierci. Śmierci projektu o nazwie Pan O, którego twórcą, jak i pogromcą jest Dwayne Hill. Każdy z braci wykazywał się innymi zdolnościami oraz aspiracjami. Najstarszy z nich, Raxon, zbudował największą siatkę przestępczą w San Andreas. Wszystkie transakcje na czarnym rynku podlegały jego wpływom, trzymając wszystkich w ryzach i wprowadzając stan równowagi. Próby jej zachwiania kosztowały najwyższą cenę, cenę życia. W takich warunkach Dwayne miał okazję tworzyć coś potężnego, co pozwoliłoby rozrastać się jeszcze dalej i uchronić Los Santos przed syndykatem, czyli najbrutalniejszym przestępczym złem, które ujawniło się po pokonaniu Z.
Po odcięciu jednej głowy hydry niestety wyrastają dwie. Syndykat z podwójną siłą skupił swoje działania na Los Santos. Korzystając z nic nie wartych zasobów ludzkich, czyli ludzi bezdomnych i w skrajnej sytuacji życiowej, Dwayne stworzył poprzez serię eksperymentów zastosowanie dla nanotechnologii. Coś, co pozwoliło zbliżyć się o kolejny krok do osiągnięcia statusu Boga wśród ludzi. Niezniszczalna nanozbroja dająca zdolności absorbowania każdej energii kinetycznej, cieplnej czy elektrycznej w celu ochrony tego, kto ją nosi. Taki projekt wymagał nadzwyczajnych środków ostrożności. Do tego służyła grupa R H O, czyli żołnierze, którzy wyposażeni w dary nanotechnologii chronili ją przed dostaniem się w niepowołane ręce. Przy R H O działała również grupa H, czyli szturmowy oddział prewencyjny, mający zapobiegać wszelkim próbom zagrożenia projektu. Niestety, pasmo sukcesów kiedyś musi się skończyć. W tym przypadku Dwayne. W trakcie głupiej zabawy Raxona, który spowodował pościg policji, stracił pamięć po wypadku. Niestety, nawet przy pomocy nanotechnologii i neuroinżynierii nie udało się przywrócić mu pamięci. Raxon oraz Oshia w celu przywrócenia chociaż części wspomnień Dwayna wysłała go do miejsca jego przestępczych narodzin, czyli terenu gangu Families. Oczywiście nie mogli go zostawić samemu sobie. Postanowili w całość projektu wprowadzić Leonardo, który w drugim sezonie życia gangstera, chcąc zaistnieć na przestępczej scenie, został pokonany przez pana O. Leonardo miał chronić Dwayna przed ewentualnymi przeszkodami mającymi uniemożliwić mu odzyskanie wspomnień. Resztę historii już znacie.